Cześć, ja jestem Revest, a to jest Zagrajmy w G T A San Andreas. Jest to ostatni odcinek. No i szykujemy się do załatwienia. Załatwienia naszego wroga numer jeden, Big Smoke'a.
She a freak, little bad hoe. Gasper told me kill it. I said let me grab my death note.
Koniec kolejki.
What's up?
It's time for smoke.
All right, let's roll.
The Johnson brothers finna take that fat fool down.
Oh yeah, wsiądź do auta ze Sweetem. Lecimy po ciebie, spasiony grubasie. O, motherfucker. Dobra, lecimy.
Sure, he in East Los Santos.
Yeah, right on the edge of Los Flores. Some old apartments and a warehouse.
He as good as dead then.
No to jest martwy typo.
Can't believe he bought that same bucket-ass car, man.
Hey, if it ain't broke, don't fix it.
Dobra, frajerzy wszyscy. W dupie już z policją.
So this is uh, Johnson boy sorting shit out.
Yeah.
Nervous?
Yeah.
Me too. Me too.
No dobra. Siema.
Look, I know you down for this, but I gotta go in there alone.
What?
Smoke played me. Tenpenny played me.
They played us all.
Yeah, but you're right. I was a buster when my family needed me the most. Hey, I let Brian die, man. This one for him. For moms. And for you, bro.
For Grove Street, baby.
Yeah, for the Grove, baby.
Hey, if you need me, you know I'll be.
For sure. You always been there for me, man.
Dobra. Wiemy co robić, kurde. Oh yeah, zaczynamy z rowerem, jak zawsze. Siema, parówy. Motherfucker parówy. Z balas. Dobra, lecimy sobie po... Po to. No dobra. Siema. Ła, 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 ła. No, frajerzy. Ała, ale biją wszyscy. O co wam chodzi? Ja tylko przejechałem sobie.
Yeah, got a gun in your face, huh?
Wywalaj ode mnie. Dobra. Giń. Dobra, tam jakaś pipa z balas. Dobra, zdychaj se. Śmieciu. Nie, ktoś jeszcze do mnie strzela. Dobra, szybko! Strajta się! Walta się! Dobra. Mamy. E, wykorzystać czołg SWAT-u, aby dostać się do tego. Frajerzy! Dobra, lecimy kurde z nimi. Motherfucker! W ogóle nie pamiętam, żeby tutaj byli jacykolwiek balasi. Znaczy tutaj wiem, że byli. Ale no... Dobra, tutaj mi nic nie zrobią. Frajerzy. Siema.
Dobra, załatwiamy, kurde, mordy. Okej, tutaj powinno wystarczyć. Nic mi nie powinni tutaj zrobić. Dobra, zakryję się jeszcze. No okej. Mamy. Dobra, C M G myślę, że będzie to dobry pomysł. Ćpuny są, dziwki. Parter. Obszar. Okej.
You moron!
Śmieć. No, śmieciu. Dobra. Pam, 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 pam. Dobra, zdech. Ty kurde gnoju. Dobra, muszę uważać. Zarąbiście. Lecimy po ciebie, Big Smoke, jak po hejterów, po których jadę. Yeah. Piszcie te kurde komentarze, gałgany, bitch. <laughs> Miło mi się patrzy, jak wy się na to denerwujecie, gałganiki. I się podszywacie pod innych. Okej. Ty, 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 ty. Bum, bum, bum. Oła! Co za śmiecie. Frajer! Dobra. W łeb. Mm, okej, mam kamizelkę. Pyk. Frajerzy. Dobra, tam, tam biegnie jeden. Dobra. To jest jeden. Gnojak. Pyk. O, ty gnoje, SWAT przyjechał do mnie. Dobra, muszę uważać. Skryjmy się za tym. Pyk. Dobra, kolejny jest na górze. Zarąbiście, załatwieni. Nikogo nie ma na górze, dobra.
Next time you should put it in the bank.
No i pięknie, C J, lecimy z kurde z debilami. Pięknie. Ty śmieciu! Dobra, załatwiony. Okej, uwaga. Ale twardzi są jacyś. No dobra. Nie wiem co, ja mam wersję ultra hard? Dobra. Po główkach, załatwieni. I lecimy po ciebie, grubasie. Gruba świnio, lecimy po ciebie. Dobra. Jest kolejny parter. Dobra. Giń. Tu ktoś jest? Tu nikogo nie ma. Ale tu jest serduszko, więc można sobie wziąć. Zarąbiście. O, to macie przesrane, chłopaki. Bo to jest, kurde, moja ulubiona broń. Piętro pierwsze. Laboratorium narkotykowe. Tak, laboratorium. Dobrze, dobrze leweś. Dobra, wychyli główkę, śmieciu. Dobra, załatwiony. Okej, dawaj to, karabinek. Eee, dawaj. Pięknie, zobaczmy, co tu jest. Dobra, frajer na... Pyk. Dobra, załatwiony śmieć. Pięknie. Dobra. Kolejne. Okej, można się rozejrzeć trochę.
I shoot you in your face.
Dobra.
No, C J! C J! Uważaj! C J! Dobra, załatwieni. Tu nikogo nie ma. Ale tam pajac, okej, tego pajaca załatwiłem. Tego pajaca załatwiłem, jeszcze tam jest, strzela. No i pięknie. Dobra, kolejne pięterko. Dobra, spoko. Załatwiony. I tego jeszcze. No i pięknie. Tam się jeszcze jakiś pajac kryje. Dobra, <laughs> już po nim. Ale masz gangsterów Big Smoke. Słabi ludzie, którzy w ogóle nic mi nie mogą zrobić. Dobra, bierzemy sobie karabinek i lecimy z typami. Tylko nie wiem, czy mogę tu biegać. Szkoda, że nie mogę tu biegać, niestety. E, przyszli. O, dobra. Tu już po was śmiecie gnoje wredne. Dobra, załatwieni. I elo, mordeczki. Nie wiem, tam będą szli jak, jakieś małpy? Czy nie? Boom! Dobra, fuck yeah! Tak to się załatwia. Dwóch za jednym zamachem. Dobra, to jest serduszko, jakbym potrzebował. Piętro drugie. Salon Ballas. Okej. No to dawaj. Pam, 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 pam. Dobra, panie Ballasie. Okej, to jest my paper. My paper. My paper. Fuck yeah, gnoje. Dobra, siema. Dobra, ty też dostałaś. O, w ogóle ruska mafia. Lel. Co on tutaj robi? Co ona tutaj robi? Przecież nie lubiła Big Smoke'a. Z tego co kojarzę. Dobra, za tym coś jest? Tu, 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 tu. Okej. O! Big Smoke z bety! Halo! Dobra, pięknie. To jest Big Smoke w becie w ogóle. No posąg mu postawili gnojowi. Oj, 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 oj. Dobra. Śmiecie! Jak się trzęsie pajac głupi. Dobra. No i zarąbiście. O. Nie wiem, tutaj chciałbym wrzucić. Dobra. Bum. Okej, załatwiłem. Załatwiona sprawa. Cześć. Oh yeah. Zaraz lecimy skopać dupsko temu grubasowi. Dobra, kamizeleczka. Piękna. No i dobra. Czy, czy to jest ostatnie piętro teraz do Big Smoke'a? Idź po Big Smoke'a, oh yeah. Tak to się robi.
Hey, Smoke.
Hey, C J, I was wondering when you would show up.
How'd you know it was me?
Knew it was my old dog, C J. Knew you was coming and I don't give a shit.
I'm here to take care of your fat ass. Then I'ma take care of your friends in the police department. Where they at?
Man, fuck this shit. <coughs> Man, that's some good shit.
Man, you and Tenpenny.
Man, fuck Tenpenny and fuck his Polish lapdog and fuck the police, man. All that's old shit. Look at you, you got the whole world. I ain't got no regrets, man. I made it, C J.
Smoke, you had...
I'm a success. I can't be touched. I don't give a fuck. Fuck the whole world.
What happened to you, man?
Man, what the fuck do you care? Uh, I guess we better do this shit then.
You wearing bodyguard for Man, I'm just...
E, frajer.
I thought you...
Dobra, lecimy z grubasem.
I'm a motherfucking celebrity. All
Jesteś motherfucker, ale nie celebrity.
want a piece of me. Somebody save the smoke.
Nikt cię nie uratuje, głupia parówo. Dobra, jak się trzęsie, pajac głupi. Ale ty zostaniesz pysk, typie. Dobra, lecimy z nim. No panie, nie będę żadnych noktowizorów włączał ani nic. Ja to wszystko cię widzę, przyjacielu. Ja to cię widzę wszystko, jak ci się głupi łeb trzęsie. Oh yeah, motherfucker, pakuję w ciebie zaraz cały swój magazynek, typie. Dobra, lecimy z pajacem grubym. Dobra. Fuck yeah.
What made you flip out like that, man? Was it the drugs or what?
I got caught up in the money, <coughs> the power. I don't give a shit. Oh, fuck, man. <coughs>
Why you just didn't quit, man?
Oh.
We was like family, homie.
I had no choice. I had to do it. I just see the opportunity <coughs> of when I'm gone, everyone gonna remember my name. Big Smoke. Oh.
Ah, damn, man. What a waste.
Carl Johnson, my man. I need you to do me another favor. You killed Pulaski, now this fat fuck? <laughs> There's no stopping you. Drop the gun.
You ain't leaving here alive, man.
Where's your brother at, huh?
Why you just didn't shoot me in the back? Feeling exposed, huh?
Shut your dumb ass up and load the bag. Come on, let's go. I ain't got time to fuck with you.
So what it's like, Tenpenny? Huh? All alone? Nobody got your back? Suck, huh?
Why you think I'm alone? I got a couple of rookies outside, but I gotta open their eyes slowly, you know. Little truth here, little truth there. All right, fuck it, that's enough. Chuck it over. I got a fire truck to catch.
You crazy, man. You lost it. You gone.
Half the city's looking for cops to kill, Carl, and I ain't about to get dragged out of a patrol car and get beat to death by some angry mob. No, no, not tonight.
What you catching? A plane?
Ding, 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 ding. Good answer, Carl. You know, you're gonna thank me one day for opening your fucking eyes. Oh, I almost forgot, Carl. Time to die.
Uh, sweet!
What? Mother... It ain't over, Carl. It ain't over. Carl, you motherfucking piece of shit gang-banging cocksucker.
Dobra, musimy się stąd wydostać. Halo! Dobra, nie potrzebuję tych gogli noktowizyjnych, bo wszystko widzę. Sorry, jeżeli wy nie widzicie, więc... Ech, ech. Nie potrzebuję, ale tutaj będą wrogowie. O, o wyśmiecie, dobra. Halo? Pyk, pyk, pyk. Dobra, wywalamy stąd, bo wybuchnie to miejsce, miejscówka.
That's mine now, fool!
Cześć. Dobra. Śmiecie. Śmiecie. Śmiecie.
Give me the...
No nawet z bliska mnie nie umiesz trafić. Downie, debilu. Oh yeah. Coraz niżej. Coraz niżej święta. Coraz niżej święta. Yo. Dobra. Oh yeah. Cześć. Kurde, tutaj nic za bardzo nie widzę, ale to przez ten dym. Dobra. Eee, fuck, fuck you, mam odporność na ogień. Eee. Głupie downy. Dobra, mogę sobie iść. Przebiec pod ogniem. Szybko.
Yeah, really?
Dobra, tego mogę sobie załatwić. Bo oni trochę biją mnie jednak. Ła. Proszę mnie nie strzelać. Debile, proszę mnie nie strzelać. Dobra, mogę sobie przebiec normalnie, nie muszę tego gasić. Eee, <laughs> ale easy. Z tym, że się uodporniłem na ogień. Z tym jest tak prościutko.
You more...
Dobra, ten frajer gasi. Ugaś swój pogrzeb, yeah! Dobra, nic nie zgasi mojego temperamentu do nagrywania. Więc po tej serii będzie od razu Dying Light. Ale jeszcze Wiedźminka muszę sobie nagrać, ale Dying Light będzie. Także zapraszam wszystkich, jeżeli lubicie Dying Lighta, bo wiem, że są ludzie, którzy lubią Dying Lighta, no to mogą sobie zobaczyć u mnie Dying Lighta. Więc spoko, myślę.
That's all you got?
Cześć! Nic was nie widzę, bo jest tutaj strasznie dużo tych O, strasznie dużo tego. Dymu. Dymy są i nic nie widać. Dobra. Kurde. Dobra, tam jest gościu. Spoko, wywalone w nich. Biegnij, C J. Wdupił jej. Dobra. To niech skoczył, co się dzieje? Jaki ninja. Dobra, to też jest ninja.
Bitch!
Ziomy, wy też wywalajcie stąd. Czemu tutaj jesteście? Dobra, to jest y, ten. A mogę sobie normalnie przejść prze-, po tym. Dobra, gites. Okej, czy mogę tutaj biec? Chyba nie. Chyba jeszcze nie mogę biec.
You gotta love the gun, right?
Dobra, siema. Dobra, cztery minutki to damy radę.
I don't move.
Damy radę! I czemu w ogóle się ścina twój głos, C J-u? Carlu Johnsonie? No easy!
Tenpenny, you motherfucking piece of shit. I ain't letting you get away with all you done.
Sweet, no!
Oh yeah, ruszaj za tym pewnym i upewnij się, że Sweet jest bezpieczny, okej. To, be, to jest fajna ten, fajna rzecz tutaj. Musimy po prostu teraz na, za nim jechać. Oh fuck yeah. G T A San Andreas, cudowna gra. Cudowna misja i teraz leci cudowna piosenka. Dobra, cześć. Fuck you. Lecimy za nim. Brachu, trzymaj się. Trzymaj się, braciak. Dobra, dobra, dobra.
I'm gonna piss on your foot, nigga. I ain't no fool.
Mm, dobra.
Oh, shit.
Okej, jakoś się zmieściłem. Dobra. Idolo. Nie pozwolić mu ich zgubić, bo jak ich zgubię, no to dupa będzie. Szczerze, całą misję będę musiał od nowa y, ostatnią robić, a tego nie chcę. To ma być, kurde, zakończenie godne, a to, to są te mołotowa, które są nawet tak dekoracyjnie. Dobra, lecimy z nimi. Sweet, dawaj! Dobra. Robię coś. Skacz do mnie! No skacz do mnie! Ziom! Jestem... Jesteś, jesteś ten! Po co się trzymasz go? Puść go! No dobra, lecimy.
Zarąbiście G T A San Andreas, końcówka gry, oczywiście, super giera, zarąbista, godna polecenia. Kto nie zna w ogóle w dzisiejszych czasach gry G T A San Andreas? Każdy zna tą grę, każdy zna tą kultową grę. Każdy chciałby w to kiedyśkolwiek zagrać i na pewno każdy w to grał. A jeżeli nie grał nikt z moich obecnych widzów, oczywiście polecam wam zagrać w G T A San Andreas, jest to super. Okej, rozumiem cię. Okej, okej. Nie mogę w ogóle go wyprzedzić i z-, ten? Drogi mu jakoś zostawić? Chyba nie. Bo on wszystko rozwala na swojej drodze, z tego co widzę. O, goddammit. Dobra. Skacz, ziomuś! Skacz, ziom! Dobra, uwaga, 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 uwaga. Dobra, uchwyt tego, sweeta. No debile, jak wy jedziecie? No jadę, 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 jadę. Skacz, dobra. Oh yeah. No to mamy cię. Co się dzieje? Co on robi z tymi samochodami? Uff, no to G G wygrane. Payback time. O, motherfucker, gnoj tępeny, śmieciu. Tak to się robi. Śmiecie! W ogóle tego nie mogę ten, dopóki nie stanie się materialny. Fuck you. Dobra, patrz na szóstej. Dobra, poprzebijam mu jakieś oponka. Ciach, ciach, wszystkie opony przebite, gnoi. Dobra, muszę uważać. Fuck you! Fuck the police, man! Dobra. Nikogo tu nie ma? Dobra, te, te, te ziutki jadą teraz po nas. Zarąbiście! It's payback time, gnoje! Dobra, załatwiamy, żeby Vagos nie uszkodziło nam wozu. Dobra. Już jeden się pali. Typo. Gnoje! Dobra. Załatwiamy go. Dobra, spoko, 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 spoko. Wybuchnij, że. Dobra. Spoko. Gdzie jeszcze, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze?
Yeah, they dropping shit from that bridge. Look out, C J. Watch out, six.
Dobra. Ogarniam. E, fuck you na motorkach. No, załatwię ich. A jak, jacy wytrzymali, wytrzymali są na tych motorach. Gnoje wredne. Wybuchnij no. A tutaj jeszcze jest śmieć. Dobra. Już go nie ma. Już nie ma. Fuck yeah. Dobra, już powoli równowagę traci. Dobra, załatwiamy, kurde, motocyklistów. Ale kurde z was yy, akcja. Dobra, załatwiamy. W ogóle nawet nie mogą nas dogonić. No nie, frajerzy z przodu. No. Wybuchniesz wreszcie czy nie? Dobra. Nie wybucha przy naszych tych. Dlaczego? Dobra, pięknie. Załatwiamy typa. Dobra. Muszę się skupić, bo ja nie chcę tutaj przegrać w ogóle. Okej. It's over, śmieciu. Motherfucker. Motherfucker! Nie wiem, ja już jestem w połowie jakoś tego wyścigu, można tak powiedzieć. Dobra. Zarąbiście. Dobra. Nic się nie zbliża. Fuck you, śmieciu. Giń, kurde, gnoju.
Come on, assholes! I'll take you all. You're mine. Mine! I run this town. <laughs> Hey! Over here! Hey! Officer down, come on! Hey!
Uh, assholes. You never understood what I did. fifty of me, and this town would be okay. I took the trash out. I did. And I do it all again.
Don't. Don't do it, man. He's gone.
I just want to be sure it's over, man. That's all.
It's cool. No need to put a bullet in him. He killed himself in a traffic accident. No one to blame. Let's roll.
I mean, far out, man. You know, I mean, you beat the system. I tried for thirty years to cross over, but you managed it, man. I mean, man, you're an icon, man.
Uh, thanks, man.
I'm just glad it's finally over.
What's up with Smoke?
You know what's up with Smoke. He always saw things a little different than us.
Smoke? Smoke was always on his own, always out for self.
That is the surest path to hell, man. Well, that or fifteen microdots and an ounce of mescaline.
Let's go get something to eat.
Sounds good to me.
See you around, officer. Hey, now that everything is cool, we gotta stay on top of our game. Keep everything in check, but subtle.
We got problems in Venturas, problems in San Fierro. Shit's never ending.
For sure. I mean, the family's back on their feet, but we gotta keep shit tight. Because mm-hmm. a lot of people has got their eyes on us.
Whoa, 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 whoa. I come in peace with Mister Dog here, who has an announcement.
My, I mean our first gold record!
Yeah!
Yeah, baby! Yeah, you know what I'm talking about.
And I decided to get breast implants.
yeah, they heard about it.
Oh, shut up, we acting loco, ese.
Joke on.
Anyway, what's next?
We should hit the casinos, roll some dice with Woozie.
Nah, we gotta take care of shit here first.
We going on tour, fam!
Has anyone got a tissue? My nose is just, I won't stop running.
<laughs>
Is anybody?
Yeah, I have. Over here.
Uh, I'll pass.
Carl, where are you off to now?
Finna hit the block. See what's happening.
G T A San Andreas, Rockstar Games. Dzięki wam za oglądanie. Dajcie znać, jak wam się podobała seria. Jak wam się podobało, jak ją prowadziłem. Wiem, że większość mówiła, o, cringe. Nie. Ja taki jestem, ja prowadziłem serię po swojemu, żebym ja się dobrze bawił, żebyście się wy dobrze bawili. Jeżeli kto, komuś się to nie spodobało, no to mm, przykro mi. No, trudno, no nikt, nikomu nie wybieram, co ma oglądać, ale jeżeli wam się podobało, dajcie teraz komentarz i wypowiedzcie się, jak wam się podobała cała seria z G T A San Andreas. No i co, to by było na tyle. Zaczniemy sobie teraz Dying Lighta, ale pierw jeszcze wypuszczę jeden odcinek z Wiedźmina. Także żegnam się z wami bardzo serdecznie. Dzięki za wszystkie łapki, subskrypcje. No i trzymajcie się do następnego G T A. G T A, które będzie to albo czwórka, albo piątka. Zapewne piątkę byście chcieli, co? No dobra, dajcie mi w komentarzu oczywiście znać, jaką część G T A byście też chcieli. Dzięki za wasz czas, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, miłego dnia, hej hej, pa pa.
Welcome to San Andreas, I'm C J. At a funeral? Land of the heinous, gangbangers and cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep. Beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the green rag with rag, green blast with the green rag shot. That's green. Stay in shape, stay in shape, stay in shape.